Aktualizacja ustawień na nowy sezon w Fortnite. No, a więc tak, pokażę jeszcze moje klipy na tych ustawieniach.
Nie, prawie dobiegłem do fury.
Gdzie on jest?
Tu.
Nie no, zero ma!
Wróbel, Vanish kolejny idzie. Dwóch. O. Ty dwóch zabiłeś?
No.
To jeden uciekł tam.
No to użyłem już moich klipów. No i teraz przejdźmy do ustawień. No i tutaj jest, no niepotrzebne nic. Tu może jedynie i te budowla, czyli automatyczne potwierdzenie edycji, to y, edytuj. Edytuj to tak można zrobić, nie? Że robimy coś takiego i od razu się to potwierdza. A jak zrobimy na zresetuj, to nie mogę potwierdzić. Automatycznie mi się nie potwierdza. A jak damy na jedno i drugie, to po prostu możemy... No, ono będzie to po prostu na łatwiej. Z tego wynika, nie? Że na przykład zrobimy coś takiego, to na łatwiej jest o wiele, nie? Dobra, no to przejdźmy do następnych. No i przejdźmy już po prostu do sterowania padem. Kto jak woli. Czy sterowanie? No to tutaj y, mnożnik czułości w trybie budowania, no to mam dwa przecinek dwa, edycji dwa przecinek jeden. No i żebyście użyli tych opcji zaawansowanych, bo się nie opłaca grać bez, bez opcji zaawansowanej. No to i szybkość rozglądania się w poziomie to jest trzydzieści siedem, a w pionie to trzy, też trzydzieści siedem. A potem mamy czułość celownika w poziomie, no to na siedem procent, a w pionie mamy dziewięć procent. Yy, no tutaj tego w ogóle nie robię. Krzywa czułość rozglądania się to jest, no kto jak woli praktycznie, ale polecam liniową, bo jest, moim zdaniem jest lepsza. Siła przylegania celowania to proste, że jest sto. No i mamy yy, No po prostu na s- strefę tą pada. No dead zone się mówi po prostu. No i mam y, lew, y, lewy drążek to mam na dziesięć, a prawy mam na pięć. No i to już wszystko. Zaraz idziemy do opcji pada ogólnych. Ale najbardziej nas interesuje budowanie. No to tak, no to mam na budowniczy pro. Ale yy, edytuję na padzie pod gałką. I potwierdzam też gałką, bo mi jest po prostu łatwiej. Ale to przeskipuję już to po prostu wszystko. No i mam nadzieję, że ustawienia się przydadzą. No i co? No i do, do następnego odcinka.